W 2024 roku już po raz siódmy zapraszamy do udziału w Dr. Irena Eris Tasty Stories. Do powrotu na Wzgórza Dylewskie, gdzie uroda świata i spokój natury koją i zachwycają, a mieszkający tu ludzie odkrywają przed nami inspirujące historie. Zapraszamy Państwa na spotkania z kulturą i tradycją Warmii i Mazur. Kierunek naszych wędrówek wyznaczają mieszkający tu pasjonaci. Ich historie to inspiracja do organizowanego w hotelu w październiku weekendu ze smakiem. Agnieszka Wilbrandt, szefowa kuchni restauracji Oranżeria w hotelu SPA Dr Irena Eris Wzgórza Dylewskie, wraz ze Sławomirem Kwaśniewskim z restauracji Romantyczna zaprosiła w tym roku do współpracy dwoje wspaniałych szefów. Ewa Malika-Szyc-Juchnowicz i Bartosz Szymczak spotkali się z Agnieszką i Sławkiem na Wzgórzach Dylewskich już w czerwcu, by poznać okolice i tutejsze zwyczaje kulinarne. Przy ogniu i na tarasie jednego z siedlisk hotelowego kompleksu raczyli się przygotowywanym przez Agnieszkę sezonowym jedzeniem i odkrywali, jak wiele mają do zaproponowania Warmia i Mazury od strony kulinarnej. Co poza produktami zainspiruje ich do tegorocznej kolacji? Zaczynamy od Warmii, pięknego regionu na północny wschód od Wzgórz Dylewskich. Najpierw Lidzbark Warmiński, gdzie mieszka i tworzy utalentowana rękodzielniczka pani Krystyna Tarnacka-Jurgielewicz. Czym się zajmuje?
Kombinuję, co można zrobić z czepcami, to znaczy haftuję, zszywam, pokazuję i uczę. Jak się zaczęła moja przygoda z czepcami? Ano tak, że po prostu słychać było o czepcach, dużo się o tym mówiło, że były kiedyś. Bardzo dobrze, były kiedyś, ale teraz ich nie ma. No to trzeba pokręcić głową i gdzie te czepce są, gdzie ich odszukać, jak znaleźć. No i zacząć haftować. Uczyłam się samodzielnie. Zaczynałam od haftu takiego tradycyjnego. Pomogły rekonstrukcje szat liturgicznych. Czepiec, który raz trafił do rodziny, przechodził jako spadek na kolejną członkinię rodziny. Jeżeli nie było spadkobierczyni, on lądował w kościele, z czego były potem robione szaty liturgiczne. Czepce nosiły tylko panie zamężne, ale nosiły też tak samo panienki. Panie miały te wstążki tutaj rozlowane, szerokie, a panienki miały tylko tasiemki przytrzymujące czepce. To wszystko opiera się na drzewie życia. Albo kopiuję wzór stary, mniej więcej 9 takich wzorów funkcjonuje w tej chwili. Ewentualnie z fragmentów z tych wzorów rysuję kolejny wzór. Przenoszę to wszystko na tkaninę, przygotowuję ramkę, przygotowuję grube płótno, które daję pod spód, przygotowuję jeszcze płócienko cienkie, które na to płótno położę. Wtedy kładę właśnie ten oryginalny, ten co będzie na wierzchu, materiał. Wszystko to razem fastryguję, napinam na tęgo na Ramę i jedziemy, haftujemy. Najlepsza rzecz pod słońcem, haftować. Najprzyjemniejsza.
Umiejętność wytwarzania czepców została w 2021 roku wpisana na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. Pani Krystyna miała w tym znaczący udział. Warmińskie dziedzictwo i krajobraz inspirują wielu mieszkających w regionie artystów. Również tych młodych, jak Natalia Tejs, która kilkanaście lat temu zamieszkała w stuletnim domu w Studziance.
Mieszkanie w starym domu, w starym siedlisku to było moje marzenie, odkąd byłam małą dziewczynką. No i w końcu to marzenie udało się spełnić pod koniec studiów. Kupiliśmy stary warmiński dom. Kiedy kupiliśmy ten dom, stała tutaj stara stodoła, która niestety nadawała się tylko do rozbiórki i tak powstał projekt, który ja sobie nazwałam Rozbiórka stodoły właśnie. Są to prace na starych deskach, deskach z tej stodoły. Chciałam bardzo, żeby to, co się na nich znajduje, właśnie żeby było kompatybilne. W związku z tym są na nich pejzaże, ruiny, fragmenty architektury właśnie z Warmii i Mazur. Wszystkie deski głaszczę, oglądam, wybieram takie, które mają ciekawą fakturę, sęki, spękania. Następnie deski są gruntowane i potem już w mój magiczny sposób, którego nie zdradzam, nanoszę na nie fotografię i łączę ją z malarstwem. Maluję na wszystkim, więc są to zarówno plastry drewna, tradycyjne płótna malarskie, wszelkiego rodzaju również deseczki, skrawki, kartki papieru. Jeżdżę po regionie z aparatem, oglądam i wyszukuję takich drobnych smaczków, trochę zapomnianych miejsc, natomiast większość moich prac to są miejsca w okolicy mojego domu, nawet w takiej odległości do 10-15 kilometrów. Zawsze interesowało mnie to, że coś przemija, że coś jest to jest takie bardzo nostalgiczne i ja myślę, że w ogóle te deski same w sobie są pełne nostalgii. Ja sobie kiedyś powiedziałam, że na Warmii jesień trwa cały rok. Jest bardzo nostalgicznie.
Z Warmii wracamy na Mazury. W tym roku w ramach Dr Irena Eris Tasty Stories w szczególny sposób chcemy zwrócić Państwa uwagę na dziedzictwo językowe. Dlatego zaprosiliśmy na Wzgórza Dylewskie badacza i popularyzatora mowy mazurskiej, pana Piotra Szatkowskiego.
Mazurski był używany przede wszystkim przez potomków kolonistów z Mazowsza, którzy przywędrowali na te tereny od wieku XIV, w wieku XV i wieku XVIII. Jest to Mieszanka wpływów historycznych w naszym regionie. To znaczy, z jednej strony Mazurzy przynieśli ze sobą wraz z kolonizacją z Mazowsza swoją mowę z dialektu mazowieckiego, ale na to nakładały się jeszcze różnorakie wpływy północno-niemieckie, ogólnoniemieckie w XIX wieku, więc tak naprawdę mamy do czynienia z mową pogranicza, która ginęła wraz z germanizacją w drugiej połowie XIX wieku, po II wojnie światowej. Mowa mazurska też niespecjalnie mile była widziana i można powiedzieć, że zarówno w czasach niemieckich, jak i później po wojnie mowa ta była marginalizowana i dlatego też wraz z wyjazdami wielu Mazurów po prostu przestała pełnić funkcje praktyczne. Mazurzy żyli tutaj przez ponad 5 wieków. Trudne losy, konflikty, historia sprawiła, że ta społeczność zniknęła praktycznie z pokolenia na pokolenie, a my, którzy tutaj nadal żyjemy, którzy stąd pochodzimy, staramy się przypominać tę historię. Ejn laduje waju na Mazury, przyjedźta ajf do Krejzu Ostródzkiego, na zachód Mazur, do Wzgórz Dylewskich. Obacyta ślady wspaniałej, pięknej, starej kultury Mazurów i dawnych Prusów.
Kulturowe i historyczne dziedzictwo Warmii i Mazur, ale przede wszystkim spotkania z ludźmi, którzy je kultywują, to nasza inspiracja do organizowanego cyklicznie Dr Irena Eris Tasty Stories. W październiku spotykamy się w gospodzie Sielanka, gdzie kolację wieńczącą Dr Irena Eris Tasty Stories przygotują szefowie gospodarze Agnieszka Wilbrandt i Sławomir Kwaśniewski, a także Ewa Malika-Szyc-Juchnowicz, która w gdyńskiej restauracji Malika serwuje autorskie dania tzw. kuchni podróży, w tym jej ulubione potrawy z Magrebu i Bliskiego Wschodu, oraz Bartosz Szymczak z warszawskiej restauracji Rozbrat 20. Jego restauracja otrzymała w tym roku gwiazdkę Michelin, zachwycając inspektorów pysznymi daniami, których podstawą są najwyższej jakości składniki i doskonałe wyważenie smaków.
Jesienią zapraszamy Państwa na siódme już spotkanie z Dr Irena Eris Tasty Stories.
Wspólnie przygotujemy smakowitą i pełną niespodzianek kolację.
Do zobaczenia w październiku w hotelu SPA Dr Irena Eris na Wzgórzach Dylewskich.